Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam. Zobaczmy, jaki to będzie dla Was tydzień. Zaczynamy. Praca to siódemka mieczy, emocje, król denarowy i kwestia zdrowotna to ósemka mieczy. W pracy mamy tutaj siódemkę mieczy i ta karta na pracę jest kartą wskazującą na różnego rodzaju okazje. Czyli mogą przydarzać się różne okazje, docierać mogą do Was różne informacje, ktoś może znajomy Wam podesłać jakiś link czy jakąś ofertę. Tu ruch intelektualny jak najbardziej, natomiast dobrze by było, żebyście wszystko sprawdzali, bowiem jest to karta, która oczywiście ma piękną otoczkę różnych pewnych obietnic czy możliwości, ale też i możemy się oszukać w jakiejś kwestii, tak więc musicie zdobyć jak najwięcej informacji, by nie popełnić jakichś tutaj, no niestety, błędów i nie zostać wykorzystanym czy oszukanym. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, tak samo zwróćmy uwagę na przesył informacji, na to, co mówi ktoś. Tutaj może być też aspekt plotek czy wyciągania jakichś informacji aspektem ważnym. Tak więc tutaj raczej to wy powinniście brylować w towarzystwie, ale nie przekazywać różnych wiadomości, raczej je zbierać. Uważajcie na plotkarzy, na jakieś też szemrane okazje, czy wchodzenie w układy, które mogą być niepewne. To karta wykorzystania i tego bym się niestety trzymała oraz uważała na to. Jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, mamy tutaj króla denarowego, symbolizuje chłodnego mężczyznę, blondyna lub ciemnego blondyna, osobę, która ma świetną głowę do interesów. Tak więc może być to postać, która stanie na waszej drodze i w której się zadłużycie, lub będzie to osoba, która będzie wam pomagała. Tak czy owak karta symbolizuje relacje bardziej biznesowe, czyli może być tak, że kogoś poznacie, niby będzie to relacja, która teoretycznie miała być relacją emocjonalną, ale może wyniknąć z tego jakaś korzyść. Jednakowoż tutaj na wielkie emocje czy miłość, no niestety nie liczyłabym w tym danym momencie. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, to także jakby aspekt materializmu będzie miał znaczenie. Mężczyźni będą pragmatyczni, chłodni, wykalkulowani, nieco wygodni, no i raczej ta relacja będzie tutaj pod dyktandem męskim, co trochę się odbije na emocjach, w szczególności kobiet. Jeśli chodzi o aspekt tutaj zdrowotny, ósemka mieczy, karta uwięzienia. Tutaj trzeba uważać, byśmy się nie zablokowali w jakiejś koncepcji, w jakichś myślach, czy nie zamknęli na jakieś opcje, dlatego że jest to karta więzienia sytuacyjnego, mentalnego. Czasem symbolizuje oczywiście szpital, czasem oznacza zabieg i kwestie takich badań nieprzyjemnych. Tutaj zwróćmy oczywiście uwagę na aspekt hormonalny, układu oddechowego i układu nerwowego, bowiem napięcia różnego rodzaju mogą dać o sobie znać i wpływać na cały organizm, powodując nerwobóle i ogólne rozdrażnienie. Tak więc uważajmy na to. Generalnie karta blokad i jakiegoś zamknięcia w danej sytuacji. Natomiast może oznaczać to pozorne zamknięcie oczywiście. Tak więc tego bym się trzymała. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku wodnika. Witam serdecznie. Z tej strony Wróżka Apolonia. No i zobaczmy, jaki to będzie dla Was tydzień. Oczywiście już patrzymy. Na pracę macie króla buław, na emocje kochanków i szóstkę mieczy na zdrowie. Zaczynając od pracy, mamy króla buław. Karta symbolizuje ciemnowłosego mężczyznę. Może być to przyszły pracodawca, może być to osoba, która Wam pomoże, ale na pewno świadczy o tym, że będzie ktoś Was motywował lub narzucał wolę. Tutaj możemy otrzymać pracę, ale będziemy musieli się do czegoś dostosować i będzie to szybkie, mocne tempo pod patronatem osoby bardzo zaborczej lub mocno dominującej. Tak czy owak otrzymanie pracy czy właśnie działanie w tym kierunku przyniesie jak najbardziej dobre efekty. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, tutaj jest to karta oczywiście dyscypliny, motywacji, ale też tego, że nie wolno i nie powinno się przy tej karcie kłócić właśnie z postacią zaborczą, silną, bo kwestia władzy i narzucania władzy może niekoniecznie skończyć się dla nas pozytywnie. Tutaj ktoś po prostu będzie od nas wymagał i my musimy jakby nadążyć za danymi wytycznymi, danym trendem. Jeśli chodzi o emocje, mamy kochanków, karta trudnych wyborów, karta miłości też. Może być tak, że będziecie wybierać między dwoma ciekawymi postaciami. Możecie w ogóle się zastanawiać, czy szukać w tym tygodniu, czy też nie kogoś konkretnego, ale też jest to karta symbolizująca miłość i możliwość zbliżenia się do kogoś ciekawego. Tak więc tego bym się tu trzymała. Dla osób, które mają kogoś również w pewnych aspektach może się pojawić możliwość zbliżenia się do siebie, mocnej miłości, empatii i tutaj no, tego rozwoju emocjonalnego, ale też może oznaczać na przykład dla niektórych par trudne wybory, zastanawianie się nad czymś, może bycie między jakimiś opcjami, które będą konkretnie, oraz zwróćmy uwagę na osoby trzecie, które również mogą wpływać na kształt relacji. Jeśli chodzi o aspekt tutaj zdrowotny. Szóstka mieczy jest kartą mówiącą o oddaleniu się w stronę dobrą, tak, czyli w stronę dobrych czasów, jak to mówię. Często jest to karta oddalenia, zwrócenia się w tym kierunku, który jest właściwy. Na pewno bym powiedziała, że tutaj zwróćmy uwagę na oczy. Może tu się pojawić jakiś problem z polem widzenia. Karta czasem znaczy podróż w związku z aspektem zdrowotnym, czy pomoc z daleka, która przyniesie nam naprawdę dobre tutaj rezultaty. Karta czasem wskazuje na operację, zastrzyki oraz tutaj no właśnie chwilowe jakby oddalenie się od pewnych kwestii, czyli może oznaczać na przykład przeleżenie w ramach rekonwalescencji. Natomiast jest to karta wyzwolenia i tego bym się trzymała jak najbardziej. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku ryb. Witam serdecznie. Zobaczmy zatem, jaki to będzie czas, jeśli chodzi o kwestie tutaj, które zawsze są przeze mnie omawiane, czyli na pracę mamy świat, na emocje królową mieczy, no i koło fortuny na aspekt oczywiście związany z zdrowiem. Zaczynając od pracy mamy świat. Karta na pracy, na świat, karta jest to karta, która wskazuje przede wszystkim na możliwość podjęcia podróży, otrzymania wiadomości z daleka. Jeżeli na przykład chcemy wyjechać, czekamy na ten czas, to jak najbardziej jest to korzystna karta. Dla osób, które nie chcą wyjeżdżać, oznacza i tak otrzymanie jakiejś dobrej pracy, może wskazywać na pracę na przykład w dużej firmie zagranicznej. Jeśli chodzi o aspekt osób, które mają pracę, tutaj możecie otrzymać wiadomości z daleka, może Was czekać podróż służbowa. Może też oczywiście oznaczać wiadomości, które wpłyną na zmianę pracy, czyli będziecie chcieli skądś uciec i może to wiązać się z podróżą, ale jeśli na przykład nie zakładamy takiej kwestii, jest to karta podsumowań pomyślnych rozwiązań i zadowolenia przejścia do kolejnego etapu. Jeśli chodzi o aspekt tutaj emocji, Królowa Mieczy jest surową kartą i tu szczególnie kobiety powinny uważać na swoją ocenę czy postawę, bo mogą same niestety blokować się przed miłością czy poznawaniem. Nie chodzi o ckliwe, to mam naiwne podejście, ale po prostu jakby same poprzez surowość i takie bardzo sztywne zasady mogą się blokować i nie dawać tutaj możliwości na rozwój w sferze miłosnej. Też możecie niestety przez to wpadać w jakieś, chcąc nie chcąc, konflikty. Również karta czasem świadczy niestety o surowych relacjach z osobami z zewnątrz, które po prostu na ten moment mogą oznaczać raczej nieprzyjemne doświadczenia. Dla osób, które mają tutaj kogoś, również karta Królowej Mieczy świadczy o surowości. Może być to właśnie surowość kobiety w relacji, może oznaczać surowe kobiety, które będą stały z boku i też będą poprzez swój osąd przeszkadzały i powodowały zawirowania. Tutaj radą najbardziej taką trafną będzie to, by nie kierować się zbyt surowymi i takimi ograniczonymi osądami, bo możemy przez to pogorszyć sytuację w relacji i przed tym bym przestrzegała oczywiście. Jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, tutaj koło fortuny, jest to koło fortuny karta zmienności, tak? Raz na wozie, raz pod wozem, tak? I tak, właśnie, jest to kapryśność losu, tak? Jeżeli było dobrze, może się okazać, że teraz nagle będą spadki jakieś zdrowotne. Jeśli było źle, wiadomo, jest to bardzo dobra karta, karta rekonwalescencji, poprawy, zmiany korzystnej. Zwykle koło fortuny oznacza dobrą zmianę, ale mimo wszystko musimy pamiętać, że jest kapryśną kartą i może wskazywać na pewne gwałtowne tendencje nieoczekiwane w naszym życiu. Zwróćmy uwagę na kości, stawy tutaj przy tej karcie, na złamania, na wszystko, co się jakby wiąże z ruchem po prostu. I tutaj jeśli chodzi o aspekt taki dodatkowy, jest to karta raczej ochronna, bezpieczna, ale kapryśna, więc tego bym się tutaj trzymała i może nie była zbyt pewna siebie, jeśli chodzi o pewne kwestie, dbała o siebie przynajmniej. Tak więc tego się trzymajmy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego oczywiście i pozdrawiam serdecznie.